Witam Was bardzo serdecznie, ho, ho, ho! Dzisiaj mamy 10. dzień Adwentu, co oznacza, że dzisiaj Mikołaj, Mikołaj, Mikołaj. A co, że dzisiaj Mikołaj, to puścimy sobie czapeczkę świąteczną.
Now, Merry Christmas. You know you make me wanna shout from the rooftop, all around now. I'll be coming soon to your town now. Merry Christmas, Merry Christmas, baby. Merry Christmas, come on, come on, don't forget the milk and cookies. I won't forget to bring all the presents to your house now. A little bit louder now. Merry Christmas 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 now. You know you make me wanna shout. Merry Christmas.
No, tak się prezentowała czapeczka. To teraz czas na otworzenie sobie 10. okieneczka. W tym okieneczku znajduje się, o, nasz rodak Łukasz Piszczek. Piszczek. Tak jest i z okazji, że dzisiaj Mikołaj, to zobaczymy sobie, co dostałem na Mikołaja. To dostałem dwie saszetki Star Wars nowej edycji Łotr 1 i World of Tanks, saszetkę taką i Pace of Card za 50 zł, ale to już nic. To nie na odcinek. Na odcinku sobie otworzymy sobie te saszetki, których pewnie jesteście ciekawi. Też jestem ciekawy. Zobaczyłem, no to chciałem je mieć. Dobra, mamy jakiś samolocik. Mustang. Mamy czołg. Się na World of Tanksach nie znam. Piszcie, który czołg dobry, a który nie. Dam naprzód. Ten taki chyba lepszy, nie wiem. Biały. Dobra, teraz coś, na czym się choć trochę znam, czyli Gwiezdne Wojny. I puzelek, jakiegoś droida.
O, C2B5. Tak się nazywa. Się nie mogę doczekać filmu. Na pewno będzie świetny ten film. O, tu mamy taki duży, duży puzelek. No, wszystkiego najlepszego z okazji Mikołaja, fajnych prezentów pod poduszkę, tam do skarpetek, żeby zaglądajcie, tam na parapety zaglądajcie, tam gdzie tam Mikołaj wam zostawia prezenty co roku. No, każdy ma tam i każdy woli innego Mikołaja, każdy Mikołaj inaczej zostawia prezenty. To by było na tyle. Do zobaczenia. Narka, pa i cześć. Ho, ho, ho.